Dzisiejszy podcast nazwałabym Ty już to dobrze wiesz. Czy to jest dobre, czy to jest złe. Cześć, ja mam na imię Ewelina Wazny i zapraszam Ciebie na kanał, który pozwala nam być bardziej świadomym i bardziej uważnym w naszym życiu na nas samych, na nasze uczucia, na nasze emocje, na, na to, jak żyjemy. Dobrze, dzisiaj będziemy mówić o czymś bardzo ważnym, o intuicji. Tak, właśnie. Czy jej słuchasz, czy jej nie słuchasz i jak to się kończy. Zapraszam Ciebie. Czułam, że ta relacja nie jest dla mnie, a jednak weszłam w nią bardzo głęboko. Czułam, że miałam kupić dom pod lasem, a kupiłem w mieście, bo znajomy mi zasugerował, że na mieszkaniu w mieście nigdy nie stracę. Czułam, że się pomyliłam. Czułam, że nie powinnam brać tej pracy. Czułam, że powinnam pojechać na tą wycieczkę. Miałam wrażenie i przeczucie, że tam coś się wydarzy. No właśnie. Ile razy coś czujemy, że się wydarzy, potem mówimy, wiedziałam, wiedziałam, że tak miałam zrobić. Ile razy w życiu twój wewnętrzny głos podpowiadał ci, jak postąpić? I teraz pomyśl sobie, teraz przypomnij sobie, jaki był skutek tego, kiedy nie posłuchałeś swojej intuicji, albo jaki był skutek, kiedy posłuchałeś swojej intuicji. Tego głosu, który ci szeptał rozwiązanie. Tego uczucia, które w ciele już ci mówiło, czy robisz dobrze, czy robisz źle. Czy zauważyłeś, że właśnie kiedy ufamy naszej intuicji, nasze wybory okazują się trafne, a kiedy je ignorujemy, no prowadzi to do niekorzystnych konsekwencji. Wiesz, czasami się zastanawiam, ale dlaczego tak się coś wydarzyło? I właśnie możemy tutaj przywołać sobie to, czego nie chcieliśmy zauważyć wcześniej. Nie posłuchaliśmy jakiegoś głosu wewnętrznego, który dawał nam odpowiedź, że mogliśmy postąpić w ten sposób. Ale nasza głowa, nasza racja, strach, rada kogoś z zewnątrz mówiła nam, że powinniśmy iść na prawo, mimo że czuliśmy, że chcemy iść na lewo. Właśnie, bo intuicja jest potężnym narzędziem. No tak, właśnie. Jeśli mamy tą intuicję, jeśli jesteśmy wyposażeni w takie narzędzie, to dlaczego jej nie używamy? Jak powiedział Carl Jung, twoja wizja stanie się jasna tylko wtedy, gdy będziesz mógł spojrzeć w swoje serce. Badania naukowe potwierdzają, że nasze ciało też reaguje na bodźce przed naszą świadomą decyzją, co sugeruje, że nasza podświadomość już przetwarza informacje znacznie szybciej niż świadomy umysł.
Teraz wyobraź sobie, że masz podjąć jakąś decyzję. Jeśli podejmiesz decyzję, twoje ciało już się o tym mówi. No właśnie, masz na przykład ból głowy, ból brzucha i to już jest sygnał, czy twoja decyzja tak naprawdę jest zgodna z tobą, czy nie. Dlatego tak ważne jest słuchanie naszego ciała. Bo ten wewnętrzny głos, intuicja, to coś więcej niż tylko przeczucie. To połączenie z głębszą mądrością i ona jest naprawdę dostępna każdemu z nas. No właśnie, medytacja jest kluczowym narzędziem w tym procesie. Pozwala nam wyjść poza ograniczające nas wzorce myślowe i połączyć się właśnie z tym miejscem, gdzie rodzi się intuicja, gdzie możemy manifestować nasze pragnienia, ale też gdzie możemy iść po prawdę. Kiedy świadomie kierujemy naszą energię, uwagę, wzmacniamy właśnie ten kanał komunikacji. Dlatego tak ważne jest zatrzymanie się. Kiedy tylko się zatrzymamy i pozwolimy sobie na ciszę, na relaks, taki pełny, głęboki, możemy usłyszeć ten szept. Ten szept czasami jest głośny, ale tylko go słyszymy, kiedy pozwolimy sobie na ciszę. A teraz pomyśl, często zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję, tak naprawdę my już wiemy, czy ona jest dobra, czy ona jest zła. Kiedy nie boimy się właśnie wysłuchać tego wewnętrznego głosu, dostrzegamy prawdę. I dzisiaj pragnę Cię zaprosić do tego, byś częściej właśnie dawał wiarę swojej wewnętrznej sile, bo to jest mega potężna siła. Właśnie byś mógł usłyszeć ten głos. Czy jesteś gotowy, by podążać za, za swoją intuicją? Ja codziennie podejmujemy jakieś decyzje, więc dzisiaj wzmocnijmy właśnie słuchanie tego wewnętrznego głosu. I przygotowałam dla Ciebie kilka takich afirmacji i wizualizacji, które pozwolą Ci lepiej wykorzystać Twoją intuicję i poczuć ją, wysłuchać i podjąć naprawdę dobre decyzje. Będę powtarzać te afirmacje, a Ty po prostu obserwuj je, nic nie próbuj zmienić. Z każdym wdechem możesz sobie wyobrazić, że otacza Cię spokój, zaufanie, a z każdym wydechem usuną się wszelkie wątpliwości i niepokój. Zaczynamy. Powtarzaj ze mną w myślach. Ufam mojemu wewnętrznemu głosowi. Poczuj, jak to zdanie rezonuje w Twojej klatce piersiowej. Wyobraź sobie Twój wewnętrzny głos, że jest ciepłym, jasnym światłem w Twoim sercu. Moja intuicja jest moim niezawodnym przewodnikiem. Teraz wyobraź sobie, że idziesz ścieżką, a wewnętrzna mądrość delikatnie wskazuje Ci Twoją drogę.
Wybieram świadomie słuchać moich prawdziwych odczuć. Poczuj, jak świadomość rozlewa się po twoim ciele i łączy się z twoimi najgłębszymi emocjami. Jestem połączony z moją wewnętrzną mądrością. Poczuj, że masz dostęp do tej uniwersalnej wiedzy. Moje wnętrze zna wszystkie odpowiedzi. Ufaj, że wszystkie odpowiedzi, których potrzebujesz, już są w tobie. Jestem odważny, odważna, by podążać za moją intuicją. Poczuj, jak odwaga wzbiera w twoim sercu i dodaje ci siły. Zostań przez chwilę jeszcze w tej przestrzeni zaufania. Poczuj spokój, który płynie z, z wiedzy. Poczuj spokój, który płynie z wiedzy. Z tej wiedzy, która jest twoim niezawodnym przewodnikiem. I poczuj tą energię w sobie, w tym momencie. Być może potrzebujesz właśnie dzisiaj odpowiedzi na jakieś konkretne pytanie. Zadaj sobie teraz to pytanie w myślach. Bądź szczery i odważny. Posłuchaj, co szepcze ci dusza. Może to być niewygodne. Zaakceptuj prawdę. Czasem nasz umysł podpowiada nam to, co chcemy, żeby nam podpowiedział. Wtedy popatrz, jak zachowuje się twoje ciało, co czuje twoje ciało, bo serce wie lepiej. Skup się na doznaniach i wtedy dojrzysz odpowiedź. Może to być ulga, strach, radość. Po prostu obserwuj te uczucia bez oceniania ich. Twoje ciało mówi do ciebie. Powoli przenieś swoją uwagę z powrotem do oddechu. Zauważ, jak powietrze wchodzi i wychodzi z twojego ciała. Kiedy poczujesz, że jesteś już gotowy, gotowa, delikatnie otwórz twoje oczy i poczuj, że jesteś gotowany na zadanie sobie odpowiednich pytań i na przyjęcie odpowiedzi, które płyną z twojej intuicji. Dziękuję ci, że tu byłeś. Wracaj zawsze, kiedy będziesz miał taką potrzebę. Dziękuję i do usłyszenia.